Witaj. Kiedy zapomnieliśmy, że wszyscy jesteśmy ludźmi? Kolejny temat, który od dłuższego czasu nie daje mi spokoju. Kto ci dał prawo do oceniania innych? Czyli hipokryzja, wojnę i religię. Obudź się wreszcie. W dzisiejszym świecie jesteśmy bombardowani nagłówkami, które przekrzykują się w przekonywaniu nas, że moje jest lepsze, że oni są zagrożeniem, że inni są winni. Pojawia się podział, który kiedyś byłby nie do pomyślenia, a dziś wyznacza nowe linie konfliktu. Granice nie biegną już przez kraje, a przez domy, rodziny i przyjaźnie. Dzielimy się na my i oni, na tych, którzy myślą właściwie, i na tych, którzy są na bakier. Czy to naprawdę droga, którą chcemy podążać? Religia, narodowość, kolor skóry, symbole, które nas dzielą. Wszystko, co robimy, zdaje się być próbą wykrzyczenia swojej racji. Jedni krytykują Kościół, inni go bronią. Jedni piętnują emigrantów, zapominając już, ilu Polaków uciekało i ucieka z kraju za lepszym życiem. Inni wyśmiewają. Jedni gardzą ciemniejszym kolorem skóry, inni oceniają przez pryzmat statusu i prestiżu. Czym to nas umacnia? Czy naprawdę daje nam więcej wartości to, że możemy kogoś potępić tylko dlatego, że jego historia życia, jego religia czy wygląd są inne od naszych? Ludzie zdają się zapominać, że pomimo różnic wszyscy mamy jedno wspólne tło, jedno serce, jedno człowieczeństwo. Każdy człowiek pragnie być zrozumiany, zaakceptowany i szanowany.
Tymczasem wciąż uznajemy, że za jednego Polaka ma odpowiadać cały naród, za jednego księdza cały kościół, a za jednego terrorystę każdy człowiek o ciemniejszej karnacji. W tej retoryce jesteśmy niczym wycięte z papieru sylwetki, bez twarzy, bez indywidualności, bez historii. Jaki jest sens we wzajemnym ocenianiu się? Wyobraźmy sobie, co by się stało, gdybyśmy przestali się atakować i zaczęli naprawdę słuchać. Jeśli ktoś wyznaje inną religię lub ma inny kolor skóry, dlaczego ma to być pretekstem do oceniania go? Bóg, jakkolwiek go nazywamy i jakiekolwiek symbole nosimy, jest jeden. Nie ma znaczenia, czy nazywamy go Bogiem, Allahem czy Buddą. Każdy człowiek nosi w sobie iskrę boskości, która zasługuje na szacunek. Jakie mamy prawo mówić innym, jak mają żyć, kiedy sami często błądzimy, upadamy, podejmujemy złe decyzje? Tylko dlatego, że ktoś należy do grupy, którą my potępiamy, nie daje nam prawa traktować go jako mniej wartościowego człowieka. Przecież można żyć w pokoju obok ludzi, których sposób myślenia różni się od naszego. To ich, jego, jej wybór, nie twój. Każdy ma swoją rację, odpowiednią dla siebie i ma do tego całkowite prawo. Kiedy zrozumiemy, że podział nie jest odpowiedzią? Kiedy pandemia COVID, zwał jak zwał, wdarła się w nasze życie, ludzie zaczęli się dzielić na grupy. Maski lub brak masek, igły lub ich brak. Każda decyzja wywoływała falę nienawiści. Tak szybko o tym zapomnieliśmy? Ludzie odwracali się od siebie, rodziny przestały ze sobą rozmawiać, przyjaciele zrywali więzi. To było jak stadium podziału. Jedna globalna tragedia ujawniła, jak łatwo nas podzielić. Już zapomnieliśmy. A przecież tak naprawdę to jeszcze nie zniknęło. Później przyszła wojna, a za nią polityka, manipulacja i kolejne podziały.
To nie świat jest podzielony, to nasze serca i umysły. Świat jest jeden, ludzie są jedni. Jak długo jeszcze będziemy pozwalać, by ideologie i konflikty polityczne podsycały nienawiść? Pandemia czy wojna to jedynie wydarzenia. Prawdziwe pytanie brzmi, co my z nimi robimy? Czy stajemy się lepszymi ludźmi? Czy pozwalamy, by te wydarzenia zamknęły nas na współczucie i zrozumienie? Nasze serca potrzebują otwarcia, a nie kolejnych murów. Możemy żyć obok siebie. Nie zawsze musimy się zgadzać, nie zawsze musimy mieć takie same wartości. Możemy mieć swoje przekonania, ale nie oznacza to, że musimy udowadniać swoją wyższość, potępiając innych. Wyobraźmy sobie świat, w którym różnice są po prostu różnicami, a nie pretekstem do nienawiści. Zastanówmy się, kim my jesteśmy, że uzurpujemy sobie prawo do sądzenia innych. Czas spojrzeć na siebie, swoje słowa i czyny. Mówimy, że jesteśmy duchowi, wierzący, że wierzymy w dobroć i zrozumienie, a jednocześnie tak łatwo przychodzi nam ocenianie, potępianie, wykluczanie. To nie jest duchowość. Duchowość nie polega na poczuciu wyższości, ale na otwartości i akceptacji dla drugiego człowieka, takiego, jakim jest. Czas na zmianę. Jest tylko jeden sposób, aby zakończyć tę spiralę nienawiści i uprzedzeń. Musimy zacząć od siebie. Czas, abyśmy spojrzeli na swoje uprzedzenia, na to, jak reagujemy na różnice i zapytali siebie, dlaczego tak bardzo potrzebujemy podziałów. Nie musimy lubić wszystkich, nie musimy zgadzać się z każdym, ale możemy dać im przestrzeń na bycie sobą, na swoje przekonania i sposób życia. To właśnie jest prawdziwa miłość do bliźniego, pozostawienie mu wolności. Ludzie mogą być różni, ale wszyscy nosimy w sobie to samo światło.
Każdy człowiek jest godny szacunku, nawet jeśli nie zawsze się z nim zgadzamy. Przestajmy oceniać, krytykować i dzielić. Otwórzmy swoje serca na miłość, na zrozumienie, bez potrzeby wyższości czy rywalizacji. Niech każdy człowiek, którego spotykamy, stanie się dla nas lekcją, szansą na zrozumienie siebie i świata. Zacznijmy widzieć człowieka w człowieku. Przecież inność jest piękna. To tyle i aż tyle. Zostawiam Cię z tym tematem do przemyślenia. Będzie mi bardzo miło, kiedy zostawisz komentarz, podzielisz się tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał. Miej cudowny czas.